Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z, z wow, Gorilla Tag. Dzisiaj, jak po tytule filmu domyślacie się pewnie, co będę robił. To będzie męczarnia. Będę grał w Only Upa. Niena- nienawidzę grać w Only Upa. Lubię i zarazem tego nienawidzę. Dobra, idziemy. Nie ma sensu przedłużać. Complete the obstacle course. Ej, dobra, tylko zrobimy jeszcze sobie kurs taki tutaj, bo mam na to zadanko. Ja sobie wezmę third person na chwilkę. Ale to będzie easy z tą lawową mapą. Wow. Dobra, skończyłem zadanko. Dobra. Mogę wziąć tak, żeby ta kamera za, dom- za mną podążała. No. Ogólnie strasznie lubię grać w tę grę. I nagrywanie to jest kolejna rzecz, którą bardzo lubię, bo robię to dla was. Czekajcie, patrzcie to. O, się zmieniło. Climb into the crow's nest. Go for a swim. Co? Go for a swim. Muszę się prze... Prze, prze, prze... Chciałem powiedzieć co innego. <laughs> Muszę się wykąpać gdzieś. To nie wiem, zrobimy to później, poza filmem. Mi się nie chce teraz tego robić. Jak zapewne wiecie, to idziemy teraz grać w Only Upa. Czyli znienawidzoną przeze mnie grę, której bardzo nie lubię. I strasznie mi się to nie podoba. Dobra, trzeba wybrać tą mapę durną. Czemu to za mną podąża znowu? Monkey Up, ale to jest inny Monkey Up. Custom Game, Competitive, Challenge, Race, Tower of co? Challenge, Competitive, Minigames.
Oh my god, bro, hell no, man. Escalation. Dobra, zagrajmy sobie w tego Monkey Up Updated. To jest akurat fajna gra. Select. Dobra, jak chcecie to widzieć? Nie wiem, może z pierwszego powa? No, może być. O Boże, jak już widzicie, to... Czemu mi zlagowało? Jak już widzicie, to jesteśmy na tym Monkey Up, czyli te Only Up ogólnie, tylko że Gorilla Tag. Nie wiem, jak ja to przetrwam, jak, jak tu na pewno, jak tu nie będzie jednego rage'a, ani jednego rage'a, to, to kupuję wszystkim, którzy napiszą komentarz Maxsiuu Sigma, kupuję tysiąc Shiny Rocksów, albo cokolwiek kupuję do pięćdziesięciu złotych. Obiecuję wam to, jak ja się nie zrage'uję ani razu. I to serio, nie teraz, żeby rage'ować się co chwilę, tylko serio spróbuję się nie zrage'ować. O Boże, dopiero co zacząłem, już jestem zmęczony. Nie no, ale już jestem świeżo po nagraniu filmu. Kurwa! Dobra, przepraszam was. To się chyba liczy jako rage. <laughs> Nie. Nie chciałbym, żeby to się liczyło jako rage. Nie, no proszę was wszystkich! Oh. Nie, dobra, to się nie liczyło, dobra? Ta, tamte słowo się nie liczyło. Przepraszam najmocniej wszyscy, wszystkich, którzy nie chcieli tego usłyszeć tutaj. Ja pierniczki. Staram się aż tak nie przeklinać tutaj. Lecz to chyba będzie niemożliwe. I nie wydaje mi się, że wyjdę z tego bez jakichś schorzeń mózgowych czy coś. Nawet nie wiem, co powiedziałem, ale... Dobrze, że chociaż jestem sam i nie słyszę nikogo. Znaczy, nie, że dobrze, tylko że cisza jest. Nikt mi nie przeszkadza. Nikt mi nie utrudnia życia. O, ja pierniczki. <laughs> Trzeba to ustalić na nieprzeznaczony dla dzieci. Przepraszam, najmocniej. Później może... Jezu, to będzie... Dobra, nie zakończę filmu, póki nie przejdziemy tego Monkey Upa. Na razie jest pięć minut już, kurde. Ja nawet nie, dobrze nie zacząłem. Już jest słabo. Oh shit, man.
To się nie skończy dobrze. To się nie skończy dobrze. Już mi ręce bolą, odpadają mi ręce. O Jezu. Dobra, mam checkpoint. Tutaj jest ogólnie checkpoint i jak się spadnie, to można się teleportować. To akurat pamiętam. Nie! Yeah! Ale dobra, checkpoint mamy. Więc chill. O, proszę, to jest ten taki zielony teleporter i jestem w tym samym miejscu. W sumie nie, nie straciłem za dużo. Tylko trochę czasu. Dobra, ja tak latam tą małpą. Chodzi mi o to, że tą taką lawową, tą magmową, tą co, co teraz jestem, nie tą zwykłą, lata się o wiele wyżej, dalej. Się takiego speed boosta ma. Tamtej drogi nigdy nie brałem i chyba nigdy też nie wybiorę. Zawsze tędy szedłem. Dosłownie inaczej nie, nie potrafiłbym tego zrobić. Kolejny jest checkpoint chyba na schodach. A dalej już nie pamiętam. Nie. Miałem tylko dwa checkpointy. Bo ja nie gram tu za dużo na tych mapkach. Nie, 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 nie! Kurde. Gdzie ja się złapałem? W miejscu, w którym nie, naprawdę nie chciałem się złapać. Lepsze to niż nic. Jesteśmy na pierwszym checkpoincie. Nie! Nie. Już powoli, powoli trochę irytuje mnie to. Jeszcze to, że mnie tak boli prawa ręka, a lewa nie. To jest najgorsze. To ja nie wiem, samą lewą teraz lecimy. Dobra, żartowałem. Tu się nawet nie da samą lewą. Nie, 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 nie. A tu można lewą. Tam też można wskoczyć, ale ja zawsze skakałem sobie tutaj. Uff. Nie, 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 nie. Uff, żyję. Wow, nie wiedziałem, że tak się da. O Jezu, jak ja jestem zmęczony. Dobra. Tu spadliśmy przed chwilą. Nie chciałbym spaść znowu.
Dobra, jesteśmy na tych rurach. Nie. Nigdy nie używam lewej ręki. Nie używam nigdy już lewej ręki. Już nigdy nie używam lewej ręki, obiecuję. W takich miejscach. Dobra. Chciałem coś sprawdzić szybko. Nie, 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 tu się chyba ślizga. A nie. Ja serio znowu tu spadłem? A nie, ja na tych rurach. Już trochę mi się zapomina. Nie. Nie! Nie! Nie, to nie był rage, to jeszcze nie był rage. Macie jakąś szansę jeszcze? Dobrze, że te teleporty są, bo ja bym naprawdę nie wytrzymał bez nich. Dobra, szybko to robimy. Wow, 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 wow. Wow. Ale mi ten kontroler spada. Nie, boję się tam iść. Maksymalnie pół godziny filmu, bo ja nie wiem, ile ja będę musiał to wszystko... Cholera! Nie, to jeszcze, to jeszcze chyba nie był rage. Na takim stopniu. Nie, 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 nie. O ja pi... Jestem, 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 jestem. Miałem lewej ręki nie używać w takich miejscach. No trudno się mówi. A tutaj taki skrót był. Się skakało stąd się tego łapało. Tak samo jak tu.
To jest ciężkie. O Jezu, ale ja się pocę tutaj. Jestem cały spocony. Dobra, na szczęście. O Jezus Maria. Wow. Dobra, patrz to. Uuu. Dobra, nie robię, nie robię tak więcej, nie robię tak więcej, obiecuję. Kurde, spadłem. Proszę, złap się. Jest! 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 Uff. Już myślałem, że muszę restartować. Od nowa raczej wszystko. Uff. Dobra, nie jest źle, nie spadłem aż tak nisko. Ale kurde, pomylę się kiedyś i na to wskoczę. Tak będzie, mówię wam. Dobra. Chill, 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 chill. Chill, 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 chill. Sorry, że tak dyszę wam, kurde, ale strasznie to męczy. Tak mi ręce napyrają. Co ja właśnie powiedziałem? Użyłem jakiegoś języka ziemniaków, pyrków. Ja pierniczę. Ja nie przejdę tych szachów. Strasznie to jest ciężkie. A jeszcze spadnę. No najlepiej po prostu. Z tego skaczę tam. Dobra. Nie dobra. Dobra. Ale teraz mijam. Proszę. Dobra. Dobra. Nie, nie, nie. Quituję. Nie. Tak daleko byłem! A już mi się tak kurczę nie chce. Ja już nawet nie wiem. piętnaście minut filmu. Ja dalej tego nie zrobiłem. Znaczy, wiadomo, że tego się nie zrobi w piętnaście minut. Nie, nie, proszę! Quitnę to zaraz. Patrz, patrz jak mnie daleko wywaliło. Co to jest za chamstwo?
Się blokuje wszystko. No. Ręce mi się pod tym pojawiły. Nie, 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 nie. Oj nie. Czasem ta gra mi tak, tak, tak laguje, że trochę to mnie wkurza. Ten Only Up to jest w ogóle jakiś dziwny. Ja wolę tamten Escalation Rising Lava. La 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 lava. Chicken chicken. Sorry. Nie jest odpowiedni moment, żeby śpiewać jakieś pioseneczki. Minecraft film. W ogóle napiszcie mi, jak oceniacie ten film, bo to jakaś porażka była dla mnie. Byłem na tym piątego kwietnia. Co tu się stało? Bo ja nie wiem. Się podbijałem jak jakaś piłka. Od tych, tych, jak... Jak to się pinball nazywa? Nie pamiętam. W takim automacie się piłeczka odbija czterysta razy na sekundę. O Jezus, Fortnite'a miałem nagrywać. Właśnie. Fortnite też będzie niedługo. Fortnite będzie też niedługo. Tylko muszę ogarnąć te Gorilla Tag. Żeby jakoś się pomontować, wstawić. Właśnie, póki tu już jesteśmy, mogę porozmawiać o ważnych rzeczach, o przyszłości kanału. Przyszłość kanału? Nie ma przyszłości, bo pewnie i tak nie wystrzeli czy coś. Maksymalnie ile osiągnę na tym kanale to może pięćset subów. I serio, ja zrobię jakiś specjal na tysiąc subów, coś będzie. Napiszę w opisie kanału. Na tysiąc subów. Uczę się salta na ziemi. Dobra, robimy to. Robimy to. I nagram i będzie face reveal. Chyba że już był. Na live rok temu pokazałem. Ja się zapomniałem trochę. Wtedy byłem młody. To były inne czasy. Jak daleko zaszedłem, kurde. Tylko się teraz nie wywalić. Dobra, nieźle mówię. Ja naprawdę miałem przewidzieć przyszłość. Nie chce mi się. Chyba quituję tam.
Sorry, że tak cicho jestem, ale... Słyszę jak... Kurwa! Nie, pierdolę, kurwa! Teraz już rage był pierdolony. Jezu! Kurwa, nie chce mi się, nie wiem jak ja mam to zablurować te wszystkie przekleństwa. Mam to. Dawaj to, dawaj, da, speedrun. Od razu na stolik. Ale jestem głupi. Serio, tak szybciej jest. Ja, pa, pa, pa. <laughs> Co ja mówię? O Boże. Już jest dwadzieścia minut. Ja, ja dalej nie mam drugiego checkpointa. Uff. Jestem tak zmęczony. Zawał miałem. Zawał miałem przez dwadzieścia sekund. Stałem i się nie ruszałem. Nie wiedziałem, co się dzieje. Jakiegoś stałem, zawału. Nie wiem. Nawet nie wiem, co ja mówię. Bo już nie chcę spaść. Chcę to skończyć. Tak mnie bolą ręce. S- chciałbym sobie coś zjeść. Chyba pójdę sobie zjeść jakieś. Zrobię sobie jakieś spaghetti. No właśnie, możecie mi napisać, jaka jest wasza ulubiona potrawa. Co planujecie dzisiaj robić? Albo ogólnie. Och, cholipka. Dobra, zrobimy chyba konkurs kiedyś jakiś. Ja jestem serio daleko. Gdzie ja spadłem? Ja na tych tych dynksach spadłem. Tych cegłach. Błagam, nie wy, wywal się. Maxsiu, Maxsiu, nie wywal się. Tutaj się wywaliłem, pamiętam. Jestem. Tu się da, da się wsadzić rękę, da się spaść. Za wysoko skoczyłem. Jestem najdalej, jak tylko mogłem. <gasps> Nie! Ja chciałem lekko podskoczyć.
Żebym ja się teraz nie wydupcył. Jesteśmy na łopacie. Jak ja to mam? No to się da wsadzić rękę. O kur... O nie! Dobra, to tylko tak muszę robić. I błagać Boga, żebym się nie wywalił. Nie! Dobra, my tam... Jest, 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 jest. Tu też? Tu też się da, na pewno da się wsadzić. A te boki są takie... Ja mam zawał. Ja mam chyba zawał. Uff. Uff. Nie! Jezus Maria! Teraz chyba... Nie. Najłatwiejsza część, a ja zaraz spadnę. Dosłownie najłatwiejsza część. Jak ja tu spadnę, to ja już nie wierzę w nic. Nie wierzę, że mi się uda w ogóle przejście tego całego Only Upa. Wszędzie mnie zacina. Się blokują te schodki. Ale jakoś żyjemy. Damy radę. Uff. Jestem teraz na jakieś jedz- jedzonko teraz jest. Takie jedzen- jedzonkowe. Jedzonkowe, Boże. Nie, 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 kurde, nie. Nie. I błagam, powiedzcie mi, że save był. Proszę, proszę. Nie, ja błagam, ja naprawdę. Nie, nie robię tego, jak nie było save. Nie. Jest save! Jest save! <laughs> Serio, tu był save. Boże, jak ja mam szczęście w życiu. Dobra, speedrunujemy to. Wow. Wow! Czemu się kolor zmienił? Na te pączki mam pójść, okej. Wow. Dobra, jeszcze dwa T, ej, to jest easy.
Ej, easy to jest! Za pierwszym razem. Znowu jakąś strefę przekroczyłem. Co to jest? Kość jakaś. Spadnę teraz. Nie, nie spadnę. Zablokowała mi się ręka w tym. Już miałem zawał. A na to można? Powiedz, że można, można. Ja skoczyłem, a ja nie wiedziałem, czy na to można wejść. Jestem głupi. Nie no, nie ma innej drogi, trzeba na to wchodzić. Na to czerwone też. Że mnie zbejtują, że jedna połowa można, druga nie. Dobra, nie skoczyło mi. To jest jakieś obniżone skakanie na tym czymś? Bo mi tak słabo skoczyło, że ja nie wiem. O, i są bębenki. Jest ta maska. Uff. Nie. No chyba nie mogłem spaść nawet. Na to chyba nie można. Można! Ja bym spadł. Uff. Co to są za auta? Jak? Jak? Nie, ja spadłem! Ja nie patrzyłem, kurwa, pod siebie! Powiem, powiem wam coś. Powiem wam coś. Mam teraz kontrolery. Kurwa. Dobra, zrage'owałem się. dwadzieścia sześć minut. dwadzieścia sześć minut! No, usiądę sobie na kanapie. Piękny widoczek za mną w tle. Tej zasranej mapy. Ja usiądę sobie tak, żeby było... Czemu to jest ta... Nieważne. Nie powtarzam tego. Dobra, robimy deala. Mogę to powtórzyć. Ale tylko jeśli wbijecie... Nie wiem. Nie wiem, ile to będzie miało wy- wyświetleń w ogóle. Będzie jakiś pewnie mały film. Jak wbijecie tutaj dwadzieścia lajków, to robię drugi part przechodzenia tego.
Więc zostawiajcie łapeczki. A nie, nie, bo to mi wróci. Zostawiajcie łapeczki. No i co? Zaraz skończymy to. Balangę zasraną. Dobra, to jeszcze inne mapki będę mógł robić, ale dziękuję wam bardzo za oglądanie. Według mnie nie był to najlepszy pomysł. Trochę się bardzo wkurzałem, trochę bardzo. Co to jest za powiedzenie? Trochę bardzo. Bardzo się wkurzyłem na tym. To jest trzeci odcinek z Gorilla Tag. Dziękuję wam za oglądanie. Stawiajcie subiki, łapeczki i pamiętajcie za dwadzieścia łapeczek. Kontynuujemy serię zrobienia Only Upa. A jak skończymy tego, to lecimy na drugi. <laughs> Hello!